Jaki rodzaj miasta może skłonić niebo do posłania swych posłańców w trybie pilnym? Jak głęboko może sięgnąć ludzka degrengolada, zanim boski sąd stanie się nieunikniony? To opowieść o Sodomie, mieście, które jaśniało bogactwem, sztuką, architekturą i potęgą, lecz którego dusza została całkowicie pogrążona w ciemności, aż po otwarte wyzwanie wobec najbardziej świętych praw. Dziś jego nazwa przywołuje obrazy ognia, popiołu i kary, lecz niesie też ciche przestrogi, które współczesny świat woli przemilczeć. Zagłada Sodomy nie była skutkiem niewiedzy, lecz pychy. Jej mieszkańcy wznieśli mury nie tylko z kamienia, ale i z obojętności, arogancji i rozwiązłości, mury przeciwko prawdzie. Kobiety łamały normy społeczne strojami, które kusiły nawet niebiańskich przybyszów. Sędziowie zasiadali na tronach zbudowanych z korupcji, a najciemniejsze rytuały odbywały się w blasku księżyca. To, co zaczęło się jako cywilizacja pełna obietnic, zakończyło się jako nieustanne echo wyroku. I rzekł Pan, skarga na Sodomę i Gomorę jest wielka, a grzech ich bardzo ciężki. Rodzaju osiemnaście dwadzieścia. Dziś poprzez pismo i odkrycia archeologiczne wyruszymy w podróż do tego zaginionego miasta. Nie po to, by osądzać, ale by zrozumieć. Nie by potępić, lecz by wyciągnąć lekcje. Bo jeśli zlekceważymy znaki, jakie pozostawiła po sobie Sodoma, możemy nieświadomie kroczyć ku temu samemu przepaści. Twierdza odbijająca ludzką pychę. Z oddali Sodoma prezentowała się jak niezdobyta cytadela. Jej podwójne mury, sięgające ponad dziesięć metrów wysokości, zdawały się opierać czasowi i wojskom. Były czymś więcej niż tylko osłoną. Stanowiły manifestację samowystarczalności. Między nimi przebiegał wąski korytarz, umożliwiający szybkie i skryte przemieszczanie się żołnierzy. Wrota wzmocnione żelazem i brązem wymagały siły kilku mężczyzn, by je otworzyć. O zachodzie słońca czerwone cegły odbijały światło tak intensywnie, że wyglądało to, jakby miasto płonęło. Ale nie był to jeszcze ogień z nieba. To była duma zaklęta w kamieniu. Poczucie nietykalności sprawiło, że lud Sodomy popadł w iluzję absolutnej potęgi. Architektura, zamiast być świadectwem wielkości, stała się lustrem ich duchowej ślepoty. Nikt niczego nie kwestionował. Poczucie fizycznego bezpieczeństwa dało im pozór moralnego przyzwolenia. Prawo miasta mówiło jasno, nie ma czego się bać, więc nie trzeba się nikomu tłumaczyć.
Oto taka była wina twojej siostry Sodomy. Pycha, obfitość chleba i beztroska u niej i u jej córek, lecz ubogiemu i potrzebującemu nie pomagała. Ezechiel szesnaście czterdzieści dziewięć. Zamiast służyć bliźniemu, służyli sobie. Zamiast otwierać bramy, zamknęli serca. Ich forteca, daleka od strzeżenia sprawiedliwości, stała się więzieniem dusz. Na szczytach wież świętowano wykluczenie. Mieszkańcy Sodomy wierzyli, że materialna wielkość jest dowodem boskiego błogosławieństwa. Nie wiedzieli, że pierwsza szczelina w murze zawsze jest niewidoczna. To duma w sercu. I choć mury stały wciąż niewzruszenie, moralny fundament miasta już się kruszył od środka. Czarne złoto, które podsycało upadek Sodoma, broniła się nie tylko murami, lecz także bogactwami, które wypływały bezpośrednio z jej ziem. Tereny te, obfitujące w minerały Doliny Jordanu i sąsiedztwo Morza Martwego, skrywały surowiec równie cenny, co niebezpieczny – bitum. Ta gęsta, ciemna substancja wydobywała się naturalnie z ziemi niczym źródła czarnego oleju. Kupcy z Egiptu, Fenicji, a nawet bardziej odległych krain przybywali z karawanami pełnymi towarów, gotowi wymieniać je na ten drogocenny materiał. Bitum służył do balsamowania królów, uszczelniania świętych naczyń, a nawet do zabezpieczania statków przed wodą. Jeden ładunek mógł mieć wartość małego królestwa. Taka obfitość uczyniła z Sodomy pożądane centrum handlu, a jednocześnie gniazdo zepsucia. Bogactwo, zamiast być wykorzystane w służbie dobra, stało się fundamentem życia oddanego przyjemnościom. Nieopanowana pomyślność upoiła rozsądek jej mieszkańców. Praca przestała być potrzebą, a stała się środkiem do luksusu. Wartość człowieka mierzono nie cnotą, lecz ciężarem jego klejnotów. Kto ufa w swoje bogactwo, upadnie, sprawiedliwi zaś rozkwitną jak zielone gałęzie. Przypowieści jedenaście dwadzieścia osiem. Starcy nie nauczali już mądrości, lecz metod pomnażania majątku. Młodzież dorastała bez lęku, sądząc, że ziemia zawsze da więcej. Nie wiedzieli, że gleba, będąc świadkiem grzechu, również ma swoje granice. Sodoma pomyliła błogosławieństwo z bezkarnością. Bogactwo przerodziło się w nałóg, a nałóg w zagładę. I jak to bywa z niekontrolowanym nadmiarem, to, co niegdyś było skarbem, stało się niemym świadkiem upadku cywilizacji, która zatraciła równowagę między mieć a być. Klejnoty, które ciążyły duszy w Sodomie, piękno mierzyło się wagą.
Nie cnotą ani mądrością, lecz ilością złota, jakie kobieta mogła unieść na swym ciele. Już od dzieciństwa dziewczęta zdobiono naszyjnikami, bransoletami, bransoletkami na kostkach i pierścieniami, które ogłaszały ich pozycję. Te pochodzące z bogatych rodów nie przechadzały się po cichu. Każdy ich krok rozbrzmiewał dźwiękiem metali szlachetnych. Była to symfonia próżności, gdzie każdy dźwięk głosił potęgę. Ta praktyka pozostawiła jednak głębokie ślady, nie tylko w kulturze, ale i w ciałach. Archeolodzy odkryli kobiece szkielety z widocznymi deformacjami szyi i kostek, będącymi skutkiem lat noszenia ciężkiej biżuterii. Piękno zamiast unosić, zaczęło przygniatać. Stało się błyszczącym więzieniem, ponieważ chodzą z podniesionym karkiem i bezwstydnym spojrzeniem. Pan odsłoni ich hańbę. Izajasz trzy, szesnaście, siedemnaście. W Sodomie zewnętrzne ozdoby stały się maską. Dusza przywdziewała pychę, podczas gdy ciało uginało się pod ciężarem przesytu. Każdy klejnot przestawał być oznaką bogactwa, stając się ostrzeżeniem. Gdy to, co zewnętrzne, zyskuje większą wartość niż to, co wewnętrzne, duch powoli zaczyna usychać. Tkaniny tak delikatne jak grzech ulice Sodomy lśniły nie tylko złotem, lecz także ciałami spowitymi w tkaniny, które przeczyły wszelkim pojęciom skromności. Kobiety z wyższych sfer nosiły materiały tak cienkie, że zdawały się utkane z mgły. Były to półprzezroczyste tkaniny, ukazujące więcej niż zasłaniające, wykonane z taką precyzją, że można je było zwinąć i przeciągnąć przez oczko pierścienia, nie tracąc kształtu. W świetle słońca mieniły się jak rosa, w blasku księżyca wyglądały niczym płynne światło. Nie były to zwykłe stroje, stanowiły manifestacje. Piękno stało się bronią, a uwodzenie nawykiem. Przybysze z odległych krain oniemiali na widok kobiet kroczących z taką śmiałością, odzianych w subtelność, lecz przesiąkniętych prowokacją. Kupcy płacili fortuny za fragmenty tych tkanin, których sekret wytwarzania przepadł wraz z miastem. Sodoma i Gomora oraz okoliczne miasta, które w ten sam sposób jak one oddały się rozpuście i pożądaniom przeciw naturze, zostały wystawione na pokaz jako przykład, cierpiąc karę ognia wiecznego. Juda jeden siedem. To, co było symbolem wyrafinowania, stało się przestrogą. Gdy tkanina przestaje zakrywać, a zaczyna eksponować, a piękno służy dominacji, kultura przestaje nosić godność, przybierając zamiast niej arogancję w przebraniu sztuki. Święta, w których panował chaos, w Sodomie uroczystości nie były zwykłymi wyrazami radości. Były eksplozją nieograniczonej wolności.
Od nowiu do pełni księżyca miasto zmieniało się w scenę nieustającego święta. Ulice ozdabiano kolorowymi wstęgami, kwiatami przynoszonymi z gór oraz flagami, które tańczyły na wietrze. Dniem i nocą powietrze wypełniały dźwięki harf, fletów i bębnów, tworząc nieprzerwany rytm, który wprawiał wszystkich w ruch. Uczty następowały jedna po drugiej, wino lało się strumieniami, a taniec nie ustawał. Jednak najbardziej niepokojące było zawieszenie prawa cywilnego podczas tych dni. Nie odbywały się rozprawy, nie istniały ograniczenia, nie było żadnych konsekwencji. Każdy mieszkaniec postępował zgodnie z własnymi pragnieniami, bez najmniejszej kontroli. Moralność rozmywała się wśród zapachów perfum i dźwięków muzyki, a to, co w zwykłe dni byłoby nie do pomyślenia, stawało się codziennością w świetle pochodni. Biada tym, którzy wcześnie rano wstają, by gonić za winem, którzy aż do nocy płoną od trunku. Na ich ucztach są harfy i lutnie, lecz nie zważają na dzieło Pana i nie patrzą na dzieła Jego rąk. Izajasz pięć, jedenaście, dwanaście. To, co zaczynało się jako radość, kończyło się w chaosie. Przybysze byli przerażeni tym, co widzieli, i opuszczali miasto, zanim święto dobiegło końca. Sodoma, dążąc do całkowitej wolności, pomyliła radość z rozwiązłością. A gdy miasto zamienia brak prawa w tradycję, jego upadek przestaje być pytaniem czy, a staje się jedynie kwestią kiedy. Kobiety odprawiające zakazane rytuały, gdy zapadała noc i księżyc w pełni zalewał miasto blaskiem, pewne świątynie w Sodomie otwierały swe podwoje wyłącznie dla kobiet. Nie były to miejsca modlitwy, lecz sanktuaria poświęcone Asztarte, bogini płodności i pożądania. Tam kobiety z wyższych warstw społecznych przemieniały się w kapłanki i prowadziły tajemne ceremonie, łącząc mistycyzm z cielesnością. Ubrane w niebieskie tuniki, haftowane srebrnymi nićmi, błyszczały w świetle pochodni, a ich cienie tańczyły na polerowanych metalowych ścianach, odbijając każdy ruch jak w świętym mirażu. Rytuały te były intensywne, pełne pieśni i ruchów odzwierciedlających pory roku, cykle księżyca i anatomię ludzkiego ciała. Według starożytnych przekazów ziemia drżała w odpowiedzi na wezwania tych ceremonii, jakby sama natura reagowała na to, co się tam działo. Współczesne wykopaliska odkryły ołtarze, kolumny przypominające stylizowane drzewa oraz kobiece figurki w postawach wyrażających władzę. Niech nie znajdzie się u ciebie nikt, kto przeprowadza syna lub córkę przez ogień, ani wróżbita, ani czarownik, ani zaklinacz, ani czarodziej. Gdyż obrzydliwością dla Pana jest każdy, kto to czyni.
Powtórzonego prawa osiemnaście, dziesięć, dwanaście. Rytuały te dawały kobietom niezwykłą jak na tamte czasy pozycję społeczną i religijną, kwestionując zasady panujące w sąsiednich kulturach. Choć niektórzy postrzegali to jako duchową wolność, inni widzieli w tym wypaczenie wiary, podszyte cielesnością. Kiedy kult przestaje oddawać chwałę Stwórcy, a zaczyna wychwalać ciało, świątynia staje się sceną bałwochwalstwa. Zakazana gościnność, zbrodnia karana śmiercią. W Sodomie udzielenie pomocy obcemu nie było cnotą, lecz przestępstwem. Gościnność uznawana w wielu starożytnych kulturach za świętość była tam prawnie zakazana. Ten, kto oferował chleb, wodę czy schronienie przybyszowi bez wygórowanej opłaty, uważany był za zdrajcę. Obcych witano nie z otwartymi ramionami, lecz z podejrzliwością. Drzwi zamykano przed nimi, a ciekawskie spojrzenia mieszkańców zmieniały się w milczących strażników społecznego odrzucenia. Kary były brutalne. Młoda dziewczyna o imieniu Peletit została skazana za to, że dała jedzenie głodnemu żebrakowi. Jej wyrok był okrutny. Przywiązano ją do muru, posmarowano miodem i pozostawiono na słońcu, by została powoli pożarta przez owady. Nie jako przestroga, lecz jako publiczne widowisko. Współczucie uznawano za słabość, a okrucieństwo za obywatelską cnotę. Nie zapominajcie o gościnności, przez nią bowiem niektórzy nie wiedząc gościli aniołów. Hebrajczyków trzynaście dwa. W Sodomie duszą prawa nie była sprawiedliwość, lecz kontrola. Obcy traktowany był jak wróg, a udzielenie mu pomocy jako zdrada. Z czasem strach zastąpił miłość, a surowość wyparła miłosierdzie. Miasto bogate w dobra stało się ubogie w człowieczeństwo. Gdy naród ustanawia prawo przeciw miłości bliźniego, zaczyna niszczyć samą swoją istotę. Sodoma zamknęła nie tylko swoje bramy, zamknęła swoje serce. I w tym geście przypieczętowała swój wieczny los. Uczty o smaku zapomnienia. W wielkich salach Sodomy uczty były czymś więcej niż tylko świętowaniem. Były pokazem władzy, dziedzictwa i przesytu. Cedrowe stoły uginały się pod ciężarem misternych naczyń z delikatnej ceramiki, wypełnionych potrawami zakonserwowanymi przez dziesięciolecia. Wędzone mięsa zabezpieczone bitumem, owoce zatopione w gęstym miodzie, chleby fermentowane z aromatycznymi ziołami. Wszystko przygotowane tak, jakby czas sam mógł być smakowany. Wielu gospodarzy z dumą serwowało dania, które przyrządzili ich dziadkowie. Była to forma kulinarnej nieśmiertelności. Dzięki bliskości Morza Martwego i starożytnej wiedzy o fermentacji, Sodoma opanowała sztukę konserwacji żywności na pokolenia.
Jednak ta obfitość doprowadziła do oderwania od potrzeby i umiaru. Podczas gdy inne miasta zmagały się z głodem, Sodoma żyła tak, jakby jutro było pewne. Leżą na łożach z kości słoniowej, przeciągają się na kanapach, jedzą jagnięta z trzody, namaszczają się najlepszymi olejkami, a nie martwią się upadkiem Józefa. Amos sześć, cztery, sześć. Bezpieczeństwo żywnościowe przerodziło się w pychę. Tam, gdzie znika lęk przed brakiem, dusza traci hamulec. Sodoma zapomniała, że dobrobyt bez celu to jedynie droga w przebraniu prowadząca ku pustce. Goście zamienieni w widowisko. Dla obcego zbliżającego się do Sodomy pierwsze wrażenie niosło obietnicę. Majestatyczne mury, targi pełne towarów i atmosfera bogactwa, która przenikała wszystko. Szybko jednak odkrywał, że to miasto nie gościło. Ono polowało. O zmierzchu dźwięk specjalnych dzwonów oznajmiał przybycie cudzoziemca. Nie jako powitanie, lecz jako sygnał do rozpoczęcia perwersyjnego rytuału. Mieszkańcy gromadzili się na placach nie po to, by ofiarować chleb czy odpoczynek, lecz by uczestniczyć w publicznym upokorzeniu. Przybysz był chwytany, wiązany na środku miasta i zmuszany do tańca boso na rozżarzonych węglach. Gdy jego skóra płonęła, a krzyki gasły w dymie, lud rzucał małe kamienie, nie po to, by zabić, lecz by złamać ducha. Była to akceptowana, a nawet celebrowana praktyka. W Sodomie gościnność została zastąpiona przez okrutną rozrywkę, a współczucie przez widowisko. Wtedy ludzie z miasta otoczyli dom i zawołali do Lota, mówiąc: gdzie są ci mężowie, którzy przyszli do ciebie tej nocy? Wyprowadź ich, abyśmy ich poznali. Rodzaju dziewiętnaście, cztery, pięć. Ten biblijny opis nie jest ani legendą, ani przesadą, to odbicie społeczeństwa, które przemieniło przemoc w tradycję. Gdy cywilizacja zaczyna czerpać przyjemność z cierpienia drugiego człowieka, jej dusza nie pragnie już odkupienia, lecz zagłady. Sodoma nie karała obcego za to, kim był, lecz za to, że istniał. I właśnie w tym wypaczeniu ludzkiego celu ujawniła, że największym zagrożeniem dobrobytu nie jest nadmiar dóbr, lecz pustka serca. Gdy przestępcy stanowili prawo w samym sercu Sodomy, wznosił się budynek z czerwonego marmuru, ozdobiony monumentalnymi kolumnami. Sąd. Lecz nie był to przybytek sprawiedliwości, lecz miejsce wypaczonego prawa. Pięciu sędziów zasiadało na wyniesionych tronach, odzianych w czarne szaty haftowane złotem i karmazynem, niczym kapłani mrocznego kultu.
Przenikliwy zapach kadzidła wypełniał powietrze nie po to, by uczcić to, co święte, ale by otępić zmysły i zamaskować moralny odór bijący z każdej decyzji. Przykład Elazara, kupca z zagranicy, obnaża tę korupcję. Po tym, jak nakarmił głodnego żebraka, został aresztowany bez procesu. W sądzie dano mu wybór niemożliwy – oddać cały swój towar jako grzywnę albo stawić czoła pewnemu wyrokowi. Elazar zdecydował się zrzec dóbr, tylko po to, by odkryć, że żebrak był wspólnikiem sędziów. To była pułapka, sieć wymuszeń ukryta pod pozorami prawa. Sędziowie nie egzekwowali sprawiedliwości, wykorzystywali ją dla własnych zysków. Ci, którzy uniewinniają niegodziwego za łapówkę, a sprawiedliwemu odbierają jego prawo. Izajasz pięć dwadzieścia trzy. Gdy ci, którzy mają strzec sprawiedliwości, stają się jej największymi grabarzami, umiera nadzieja. W Sodomie prawda była przeszkodą, a niewinność ciężarem. Sąd nie chronił słabych, wydawał ich na pastwę. I w tym teatrze fałszu, gdzie przestępcy dzierżyli wagę sprawiedliwości, miasto wystawiło na siebie wyrok. Zdeprawowana sprawiedliwość to ostatni objaw przed ostatecznym sądem. Czarny ołtarz i cena paniki. W chwilach największego kryzysu, gdy susza paliła pola, a ziemia drżała pod nogami, przywódcy Sodomy nie szukali ukojenia w modlitwie ani mądrości w radzie. Schodzili do najniższych poziomów głównej świątyni, do okrągłej komnaty wykutej w czarnym kamieniu, gdzie powietrze było ciężkie, a cisza złowieszcza. Tam znajdował się ołtarz. Gładka płyta, ciemna jak noc, otoczona pochodniami z niebieskawym płomieniem, podsycanym solami z Morza Martwego. Rowki wyżłobione w kamieniu nie były ozdobą, kierowały krew do ukrytych kanałów. Nie składano tam ofiar ze zwierząt. Ofiarami byli młodzi w wieku od dwunastu do szesnastu lat, wybrani ze względu na fizyczną czystość. Gdy na powierzchni rozlegały się dudnienia bębnów, będące złowieszczą zapowiedzią, ofiary składano z zimną precyzją. Palone ciała, żałobne śpiewy i symbole wyryte na ścianach opowiadały przerażającą prawdę. Sodoma przekroczyła granicę między zabobonem a grozą. I palili ogniem swoich synów i córki, oddawali się wróżbom i czarom, sprzedali się, aby czynić zło przed oczami Pana, pobudzając go do gniewu. Drugiej Królewska siedemnaście siedemnaście.
Strach sprawił, że Sodoma oddała to, co miała najcenniejsze – własne dzieci. Lecz to, co mieszkańcy uważali za ofiarę ochronną, okazało się ostatecznym dowodem ich zguby. Bo społeczeństwo, które oddaje dzieci w imię władzy, nie pragnie już odkupienia, lecz jedynie opóźnienia nadchodzącego wyroku. Gdy niebo zapłonęło, a ziemia zapłakała pewnego poranka bez żadnego ostrzeżenia, ziemia zadrżała pod stopami mieszkańców Sodomy. Niebo, które tak często było współuczestnikiem jej rozświetlonych nocy, stało się płonącą masą ognia i grzmotu. Z oddali Abraham widział wszystko. Słup dymu wznosił się niczym ryk pieca, a deszcz siarki i ognia spadał z niebios z siłą, której żaden człowiek nie mógłby powstrzymać. Miasto, jego mury, pałace i świątynie, wszystko zostało pochłonięte w ciągu kilku minut. Współcześni archeolodzy odnaleźli w rejonie Doliny Sidim ślady popiołu, warstwy stopionego szkła oraz mikroskopijne kulki z pierwiastkami o pozaziemskim pochodzeniu. Temperatury, jakie tam panowały, były tak wysokie, że mogły zostać wywołane jedynie przez eksplozję w atmosferze podobną do katastrofy tunguskiej w Syberii, lecz jeszcze bardziej niszczycielską. Nauka potwierdziła to, co święty tekst głosił od wieków. Sodoma nie zginęła przypadkiem, lecz została osądzona. Wtedy Pan spuścił na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia od Pana z nieba i zniszczył te miasta, całą tę równinę, wszystkich mieszkańców tych miast i plon ziemi. Rodzaju dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Świadkowie tamtych wydarzeń mówili o niebie czerwonym jak krew i dźwięku, który rozdzierał duszę. Tam, gdzie wcześniej rozbrzmiewały śmiechy i uczty, zapanowała cisza. A żona Lota, która spojrzała wstecz z tęsknotą, zamieniła się w słup soli. Przesłanie było jasne. Ten, kto bardziej pragnie grzechu niż zbawienia, staje się żywym ostrzeżeniem. Zniszczenie Sodomy nie było tylko końcem jednego miasta, lecz wiecznym przypomnieniem, że sąd nie zawsze przychodzi z zapowiedzią, lecz zawsze z sprawiedliwością. Ostrzeżenie, które wciąż żyje, choć Sodoma legła w gruzach tysiące lat temu, jej echo rozbrzmiewa do dziś. Nie tylko w Piśmie Świętym, ale i w codziennych wyrażeniach, w których jej imię staje się synonimem zepsucia, upadku i kary. Lecz poza wyrokiem historia Sodomy skrywa głębsze przesłanie. Upadek nie przychodzi nagle, lecz jest wynikiem ciągłego szeregu decyzji pozbawionych sumienia. Dziś, w świecie przepełnionym technologią, bogactwem i natychmiastowymi przyjemnościami, znaki są niepokojąco podobne.
Miasta, które cenią luksus ponad empatię, systemy prawne, które służą możnym i kultury, które celebrują nadmiar, ignorując duszę. Sodoma została zniszczona nie tylko przez swoje uczynki, ale przez postawę. Uwierzyła, że jest ponad wszelką konsekwencją. Podobnie jak za dni Lota, jedli, pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali. Lecz w dniu, gdy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba ogień i siarka i zniszczył ich wszystkich. Tak będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. Łukasz siedemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści. Historia Sodomy to nie opowieść z przeszłości, to lustro teraźniejszości. Pytanie wisi w powietrzu, czy wyciągnęliśmy z niej lekcje, czy powtarzamy te same błędy pod innymi nazwami? Jeszcze mamy czas. Ale nie zawsze tak będzie. Jeśli ta historia poruszyła twojego ducha, nie ignoruj tego głosu. Sąd nad Sodomą nie był tylko przeszłością, lecz przestrogą dla każdego pokolenia. Dziś wciąż mamy szansę wybrać drogę prawdy. Dołącz do nas, by dalej odkrywać, co Biblia objawia z mocą, jasnością i celem. Zasubskrybuj kanał i stań się częścią społeczności, która pragnie zrozumieć wieczne przesłania Boga.